When all is wrong, all's going down when you worry. You walk along the streets of a city and you feel sad. Life is a bitch, life is a shit, you surrender. The boss give the money, you run like a guy and you waste your time.
Kolejnym etapem piątego rajdu była trasa autostradami do Francji, która przywitała nas słoneczną, ale chłodną pogodą. Nie obyło się bez ulewy. Motocykliści pokonali około siedemset kilometrów.
Burning the highway, rolling like a thunder. We'll never turn back, watching behind you and you see. That's alright. Burning the highway, rolling like a thunder. We'll never turn back, watching and see and you see. That's alright. We're all on the same whole situations like crusade. Taking sorry following the
Po drodze zwiedzano cmentarz amerykańskich żołnierzy w Saint Avolt we Francji. Jest to największy cmentarz żołnierzy amerykańskich w Europie, poległych w drugiej wojnie światowej. Został on zbudowany dla uczczenia żołnierzy poległych podczas zdobywania linii Renu i linii Zygfryda. Żaden żołnierz amerykański poległy podczas drugiej wojny światowej nie został nigdy pochowany na niemieckiej ziemi. Cmentarz zajmuje obszar czterdziestu sześciu hektarów. Budowę rozpoczęto w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, a zakończono w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym. Cmentarz jest zarządzany przez Amerykanów.
Burning the highway, rolling like a thunder. You will never turn back, watching behind you and you see. That's alright. Burning the highway, rolling like a thunder. You will never turn back, watching the sea and you see. That's alright. Burning the highway, rolling like a thunder. You will never turn back, watching behind you and you see.
Zakwaterowanie i nocleg miał miejsce w hotelu sieci Premier Class w miejscowości Nancy.
You will never turn back, watching the sea and you see. That's alright.